Jak wykonać bardzo ładne i eleganckie dziurki w plisie double knitting. Ja sobie robiłam tą wydłużoną część oczek prawych na mojej lewej stronie, bo akurat tak mi tutaj się bardziej komponowało, a na prawej stronie mam po prostu taflę prawych oczek. To się sprawdzi też przy pełnym double knitting, gdzie przerabiamy tylko prawe oczka raz na lewej, raz na prawej stronie. I te dziurki mają to do siebie, że my sobie je przygotowujemy już na etapie po prostu wykonywania plisy i jak już wszystko mamy gotowe, to na koniec sobie robimy tylko te dziureczki. Więc jak to wygląda w praktyce? Jestem sobie w tej chwili na mojej prawej stronie i tutaj będę 3 oczka sobie odkładać na dodatkową nitkę. Ja tu mam wyliczone, że przerabiam moje pierwsze 5 oczek, czyli raz, 2, 3, 4, 5 i te 3 prawe oczka będę przekładać na nić pomocniczą, czyli będę je przerabiać inną nitką. Czyli pierwsze przekładam, tutaj przerabiam prawe, przekładam, przerabiam prawe, przekładam, biorę sobie w kontrastowym kolorze nitkę pomocniczą. Ja używam tych ogonków, którymi są powiązane precelki, ja sobie je zawsze pieczołowicie odkładam i potem mam jak potrzebuję, więc nie wyrzucajcie, przydają się później. Przerabiam, przekładam lewe, przerabiam, przekładam lewe i przerabiam. I teraz cofam te wszystkie oczka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 oczek. Biorę z powrotem nitkę, którą pracowałam. O. I przerabiam teraz te oczka moją nitką, którą normalnie pracuję. Czyli przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe i prawe moje brzegowe. I teraz obracam sobie robótkę na drugą stronę i tutaj też sobie przełożę oczka, moje prawe, wkoło tych tutaj lewych odłożonych. Wezmę sobie do tego drugą nitkę i powtórzę operację. Tylko że ponieważ ja tutaj normalnie przerabiam wszystkie oczka, to zrobimy troszeczkę inaczej. Zdejmuję brzegowe, przerabiam lewe, Przerabiam prawe, przerabiam lewe. Tu jest moje pierwsze prawe przed tym moim kolorowym. Biorę moją nitkę. Przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe, przekładam lewe. I jeszcze raz przerabiam prawe, przekładam lewe kolorowe ostatnie i przerabiam sobie jeszcze jedno prawe. Więc te oczka, które normalnie są przerabiane w obu rzędach, czy i lewe, i prawe, tym razem, wtedy kiedy robię tę dziurkę na guzik, nie przerabiam ich. Więc teraz będę znów przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe, przekładam lewe, przerabiam prawe i tak sobie dalej pracuję już jak powinnam normalnie, czyli tutaj już przerabiam lewe. Ja wolę przy takich ściegach robić norweskie lewe, czyli lewe przerabiam, prawe przerabiam, tylko na tym odcinku, gdzie będzie guzik, nie przerabiałam sobie lewych oczek na lewej stronie. I wrócę sobie tutaj, jak już dokończę moją plisę. Wykończyłam już sobie cały sweterek i teraz już robię moje dziurki. Kilka już sobie zrobiłam, zostawiłam sobie na deser tę najładniejszą, najważniejszą dziurkę, która jest na samej górze. A to jest ta dziurka, którą pokazywałam wcześniej, tutaj jak była przygotowana i teraz na tej dziurce będę pokazywać, co dalej robimy. Biorę sobie małe druciki, jeżeli nie macie małych, możecie wziąć większe, możecie wziąć też druciki pończosznicze. I ja sobie wymyśliłam, że będę stąd zaczynać zaszywanie tej dziurki i nabieram sobie na jednej stronie te odłożone oczka, jedno, drugie, trzecie, o, oraz moje odłożone oczko u góry, tylko je będę nabierać w drugą stronę, bo w drugą stronę będę pracować. To jest moje jedno oczko, drugie oczko, Trzecie oczko i czwarte oczko, przez które przechodzi ta moja nitka. I teraz tę nitkę mogę sobie wyciągnąć. Dobrze jest mieć tą nitkę jednak w tym kontrastowym kolorze. Wtedy dobrze widać, za co ciągniemy. O, hop. I tu mam górę na jednym drucie, dół na drugim i widać tutaj lewą stronę. Teraz przechodzę sobie na tą lewą stronę. Biorę następne dwa druciki. One nie muszą być tej średnicy, której były nasze druty, na których pracowaliśmy. Bo kto ma aż tyle drutów w tym rozmiarze? No ja mam, ale ja zbieram druty nałogowo. O, właśnie w drugą stronę miałam ułożyć górę. Czyli tak, będzie w tą. Później będzie tutaj, tutaj i ostatni przejdzie tędy. I teraz zabieram sobie dół. Jedno oczko, drugie oczko, trzecie oczko. Tu mam 4 u góry, tu mam 3 na dole, 4 u góry. I teraz wyjmę sobie tę nitkę. A, bo tutaj jeszcze mam jedno oczko. Złapamy. O. Hop. Więc tu mam też 4 i u góry też mam 4. Teraz tego mojego pięknego jeża biorę i tu przekładam sobie z lewej strony drucik z oczkami, które są z tyłu i będę sobie zszywać krawędzie. Tak jak się szyje brzeg robótki, jak się szyje żywe oczka. I teraz przystępujemy do zszywania oczek. Wzięłam sobie około 30 cm nitki, na pewno mi zostanie, można wziąć trochę krótszy kawałek. Żeby się nie stresować, że mi te oczka tutaj z tej górnej części, która na razie czeka na swoją kolej, pospadają, to sobie założyłam stoperki. I teraz zaczynam zszywanie. Tu mam prawe oczko i normalnie w to prawe oczko, jak będę je przerabiać pierwszy raz, wbijam się od tyłu, czyli od lewej strony.
Po angielsku tak się ładnie mówi purlwise i od razu wiadomo, o co chodzi. Szkoda, że polski nie jest taki prosty w tej kwestii. I teraz tu jest moje prawe oczko z tyłu i następne prawe. I tutaj się w to oczko wbijam tak jak do przerobienia na prawo, czyli od jego przedniej strony. I w następne się wbijam tak jakby od tyłu. I to sobie tak tutaj zaszywam. Jednocześnie ciągnę ten ogonek. Ten ogonek nie musi być krótki, ja go sobie później schowam i on mi się jeszcze później przyda. I teraz wbijam się drugi raz w to oczko przednie, tym razem knitwise, czyli od przodu, czyli jak do przerobienia na prawo. I w następne się wbijam purlwise, czyli jak do przerobienia na lewo. I tutaj w to się wbijam jak do przerobienia na prawo, od przodu, a w następne od tyłu. Jednocześnie tu pilnuję, żeby zaciągać tą nitkę i tą nitkę też zaciągam, żeby moja dziurka była dosyć ciasna. Od przodu znów, od tyłu w następne, hop. I tutaj w to od przodu i w to, które tu jest na druciku, o. Sobie trzeba dokładnie obejrzeć, jak ono leży, tu od tyłu. I tu mi taka ładna krawędź powstała po prostu. Ja sobie ją ściskam, żeby była jak najciaśniejsza. I znów wbijam się w tę dziurkę od przodu. I tutaj ten drut już odkładam. I w tę dziurkę się wbijam od przodu. I przechodzę sobie na górną krawędź. I tu się wbiję od tyłu. Hop. I tu znów wyciągnę tę nitkę. Za nią pociągnę, pociągnę też za tę nitkę. I teraz przechodzę sobie na lewą stronę robótki. Przeszłam sobie na lewą stronę, zdjęłam stoperki, tu przekładam sobie ten drucik, żeby był też na mojej lewej stronie. Wyciągnęłam sobie nitkę moją rozpoczynającą też na lewą stronę.
I teraz tu wbijam się w to oczko i przechodzę sobie do moich oczek, które mam na tym drucie. Więc one tutaj będę najpierw to zdejmować od przodu, w to się wbiję od tyłu i tamto pierwsze już zeszło z drutu. Teraz w to się wbiję od przodu, w następne od tyłu. I teraz w to od przedniej jego strony. Hop. One są ustawione kontynentalnie. Tutaj to mi spadło, to tu złapię szybciutko. I w następne od tyłu, czyli od lewej strony. Pilnujemy, żeby oczka nam się nie skręcały. To od przodu, to od tyłu. To oczko od przodu. O, tu to musimy złapać, bo tu jest dosyć ciasno. Hop. To oczko ostatnie od tyłu. To oczko od przodu, następne od tyłu. To oczko od przodu i wyjmuję drucik. Przeciągam. To oczko od przodu, też odkładam drucik. I teraz tu łączę się z tym moim dołem dziurki. Hop. Tu zaciskam. Ciągnę nitkę, żeby dziurka mi się ścieśniła troszeczkę. I jeszcze teraz zrobię w ten sposób, że tu wrócę i oblecę sobie te wszystkie oczka z tyłu pomiędzy oczkami w tym moim double knitting. Hop, i wzmocnię sobie tę dziurkę. Tutaj ciągnę, tu ciągnę. Dziurka się robi coraz ciaśniejsza. Tutaj też sobie oblatuję wszystko, łapię dookoła, żeby było jak najciaśniej. Na koniec zawiążemy supełek, ale zanim supełek, właśnie po to te dłuższe ogonki są potrzebne. Zanim supełek, to trzeba przymierzyć guziczek, czy pasuje. No i guziczek pięknie pasuje. Ja jeszcze troszeczkę ścisnę.
I teraz zawiążę sobie płaski. Hop. I hop. O. Tak to wygląda na lewej stronie. Tak to wygląda na prawej stronie. Tak wyglądają inne dziurki. Żeby nie było, wszystkie są takie same. Jest gotowe, tylko wystarczy schować nitki i przyszyć guziki.